To z tych naszych rozmów to cała saga wyjdzie. Powiedziałeś, że nie możesz się odnaleźć. Co masz na myśli?
No nie mogę się odnaleźć po prostu w świadomości bezdomności, bo no, słuchaj, normalny człowiek musi się wykąpać, zadbać o paznokcie, o ręce, wykremować się, bo jestem taki, wiesz, troszeczkę erudyta. I powiem ci, jeśli jak wyszedłem z więzienia, miałem troszeczkę pieniążków, to od razu po spaniu na klatkach mówię, kurczę, tak nie może być, żebym ja miał tłuste palce, żebym ja był niezadbany, żebym nie mógł się wykąpać, żebym ja... Słuchaj, ja muszę przed każdym snem, bo jestem tak nauczony, muszę zmienić skarpetki, muszę zmienić majtki, jak już prawdziwy chłop, no. No tak się mówi, no niestety.
Mówią, że prawdziwy chłop to musi stajnią, wiesz.
Nie, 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 no słuchaj, ja się, nawet powiem ci, że ja chodzę, jest taka galeria rembielińska u nas, ja nie pójdę spać nawet na klatce schodowej, jeśli nie zmoczę papieru i nie umyję sobie, jak to się mówi, jajec. No bez kitu, no taka jest prawda, no.
To czyścioszek, czyścioszek.
No jestem taki czyścioszek, no niestety, no o pewne rzeczy trzeba dbać.
Darku, powiedz mi taką rzecz, bo ty na ulicy jesteś stosunkowo krótko.
Tak, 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 no niedługo, no ale to tak się trafiło, no po prostu takie życie, no i powiem ci, nie mogę się odnaleźć. No wiesz, człowiek przyzwyczajenia ma do domu, wykąpania się, spania w normalnej pościeli i ten, dlatego te pieniążki, które miałem, przeznaczyłem na hotel. Świeża pościel. Powiem ci, to jest rarytas, wyspać się w normalnej pościeli, w normalnym łóżku i tym podobne.
A czy powiesz, jak długo jesteś na ulicy? To jest co miesiąca raczej.
Teraz tak, ale wcześniej po rozwodzie byłem ponad 1,5 roku, bo nie chciałem robić takiego czegoś, żeby rodzina jakby to cierpiała. Jeśli jest rozwód, to żona może zrobić z tobą wszystko. Może ci po prostu powiedziałem tak, opuszczam dom, idę w świat, a niech ona robi co chce.
Wiem, że nie będziesz o tym mówił zbyt wiele, ale ty masz doświadczenie wojskowe.
Mam.
Co możesz powiedzieć na ten temat?
Nic nie mogę mówić, bo to jest ograniczony zakres informacji.
Czy to, że masz takie, nie wiem, czy wykształcenie, czy doświadczenie, czy to pomogło ci odnaleźć się na ulicy?
Tak, oczywiście. Bardzo, bardzo mi pomogło. Nawet w więzieniu mi bardzo dużo pomogło. Słuchaj, wojsko cię uczy i polecam każdemu młodemu człowiekowi. Nie wiem, jakie mają teraz zasady, jakie podejście, ale polecam. Wiesz co, to jest coś takiego, ja to kiedyś powiedziałem na swoim to jest takie odcięcie pępowiny od matki.
Wojsko.
Wojsko. To jest odcięcie od pępowiny i więzienie i powiem ci, w więzieniu mi było lekko.
Nie miałem pomocy. Pierwszy raz jak siedziałem, drugi raz miałem pomoc. Powiem ci, że to jest takie naprawdę, bo to są takie, jest takie przysłowie, ba mamy, ba mama ma, mama da. Jeśli masz rodzinę, a jak rodzina się skończy, to co ten człowiek zrobi?
Da mamy, to mówimy tak o więźniach, którzy...
Nie, to mówimy o dzieciakach, którzy siedzą przy mamusi.
Da mamy.
Ba mamy. Ba, mama da, mama da.
A?
No niestety, no to są ludzie, którzy siedzą przy mamusi.
Rozumiem.
Słuchaj, ja znam człowieka, który ma 54 lata i cały czas jest przy mamusi. Nie miał kobiety, nie miał nic. No to jest dla mnie porażka, no.
Darku, na pierwszym filmie, na pierwszym odcinku zjadłeś liścia po to, żeby pokazać, że można się w ten sposób i napić, i może nawet troszkę najeść.
Oczywiście.
Czy to jest wiedza, czy doświadczenie, które wyniosłeś ze służby?
Doświadczenie. Tak. Tak, dosłownie.
Czyli zderzenie z ulicą nie było dla ciebie bardzo trudne.
Moim zdaniem nie, bo wiesz, ja byłem akurat no akurat to się mogę przyznać, w służbach specjalnych swojego czasu i przeszedłem przez szkolenie, które dużo pomogło mi w życiu na ulicy.
Ty też bardzo dużo kiedyś podróżowałeś, już nie jako żołnierz, tylko...
Nie no, z rodziną, wiesz, bo w Polsce się nie opłaca, powiem ci tak szczerze, w Polsce się nie opłaca wyjeżdżać na wczasy, przypuśćmy nad morze czy gdziekolwiek, bo tu musisz za wszystko płacić, zwykłą plądrę czy weźmiesz, czy cokolwiek, a tak bierzesz sobie inclusive, jedziesz sobie za te 8 tysięcy tam z rodziną gdzieś do Tunezji, czy przypuśćmy do Marmaris, czy do Turcji, czy gdziekolwiek, to masz all inclusive, dzieci mają wszystko, masz zapewniony dobrobyt, także nie musisz, a tutaj wiesz, w Polsce jest porażka, no ja miałem naprawdę dobrą bajkę, no a to później się skończyło, no i niestety, no.
W jakich krajach byłeś?
Tunezja, Turcja, Grecja, Wyspa Krisis, Szwecja, Norwegia.
Czyli troszkę podróżowałeś. Wiesz co, ja nie lubię tych wczasów all inclusive. Ja kiedyś byłem tam, nie wiem, ze 2 czy 3 razy, ale przeszkadza mi to, że takie obżarstwo tam jest. Powiem ci, dlaczego nakładamy więcej niż trzeba. To jest czysta fizjologia, wiesz? No, większość ludzi jest uzależniona od cukru, a cukier jest substancją silniej uzależniającą niż heroina.
Nieprawdą. Nieprawdą to jest. Cukier nie jest, cukier tylko wzmacnia, a organizm przyswaja tylko i tak 20% białka, a reszta i tak idzie wam. Zresztą my w ogóle nie odczuwamy, to są tylko nasze zmysły, my odczuwamy,
Na pewno jako były komandos wiesz to lepiej ode mnie. W każdym razie właśnie z tego powodu nie lubię wczasów all inclusive i więcej bym tam nigdy nie pojechał.
no
Poza tym wydaje mi się, że uczestnicy takich wczasów są jak gdyby zamknięci w jakimś miejscu.
tak, dosłownie, dosłownie.
Jest mniejsza swoboda poruszania się na zewnątrz.
No tak, Może i masz rację, ale wiesz, ale no niestety kobiety lubią brąz, no i dlatego kobiety nasze nas zmuszają po to, żeby, bo gdzie pojedziesz? Do Turcji, Grecji i tym podobne, bo tam jest ciepło i zawsze jest słońce, tak?
Wiesz, brąz też można samoopalaczem złapać.
To przecież nasz piękny piosenkarz śpiewał, kobiety lubią brąz, także wiesz.
Dokładnie. Darku, wróćmy do bezdomności twojej, dlatego że z jednej strony masz takie piękne wspomnienia w życiu, piękne doświadczenia.
Bardzo fajne, bardzo fajne.
Podróżowanie jest czymś wspaniałym. Z drugiej strony masz doświadczenie jako komandos, a z trzeciej strony jesteś osobą bezdomną.
Nie mogę się odnaleźć, uwierz mi, nie mogę się odnaleźć. Powiem ci, bezdomność naprawdę jest, powiem wszystkim bezdomnym, współczuję wam i to jest naprawdę jest ciężkie życie. Nie wiem, ja pewnie się stoczę jeszcze dalej.
A staczasz się teraz?
Nie, staram się nie. Nie, staram się, co widzisz, że jestem czysty, ogarnięty, staram się ogarniać, chodzę, mam takie, chodzę do galerii się wykąpać, tak jak ci mówiłem, nawet na temat higieny. Próbuję, wiesz, iść do galerii.
Proszę, a propos higieny, to <laughs> będziesz miał wilgotne.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Dziękuję. Nie, no po prostu no, trzeba o siebie dbać i myślę, że każdy bezdomny powinien o siebie dbać. To nie jest tylko alkohol, żeby tylko w alkoholu żyć. Bo wiadomo, no przy bezdomności to idzie alkohol, te sprawy. No człowiek idzie, próbuje zapomnieć, próbuje, no nie wiem, no jak ci to wytłumaczyć, no ja,
Utopić smutki w gorzałce.
no ale każdy Polak to potrafi. No niestety, tak jest, no.
Specjalność nasza narodowa.
No słuchaj, wszystkie sprawy od czasów komuny załatwia się przez alkohol. No,
Oj, dużo wcześniej, wiesz, to był w ogóle...
no nie wiem, no bo ja się urodziłem tylko w 70 roku, więc... <laughs>
Tak, ale to był w ogóle program Hitlera taki, żeby rozpić naród jak najbardziej, wiesz.
Słuchaj, naród pijany jest bardziej łatwiej do utrzymania, także wiesz, bo ja akurat jeszcze trochę historii trochę <laughs>
Ale mu się nie udało.
nie udało mu się.
<laughs>
Poza tym amfetaminę brał, ale to już inna sprawa.
A nie tylko. Darku, wróćmy do ulicy, bo bardzo trudno jest ci się tutaj odnaleźć. Jak w ogóle wygląda twoje życie? Jak wiedziesz każdy dzień? Gdzie śpisz? Co jesz? Jak się ubierasz?
Śpię na klatce. Rzeczy trzymam u kolegi. Nieraz, jak mi się uda, raz na 2 tygodnie, to tam po prostu wezmę te ciuchy, bo cały czas mam przeprane te ciuchy, bo on mi pierze. Próbuję, no bo wiesz, tak sobie tak ułożyłem, bo ja jestem, tak jak ci powiedziałem, jestem troszeczkę takim bezdomnym erudytą, o tak powiem.
O to też chciałem zapytać.
<laughs> No wiesz, kupiłem sobie pilniczki, kupiłem sobie nożyczki do obcinania paznokci i tym podobne. Mam zadbane ten. No niestety próbuję jako bezdomny o siebie dbać. Nawet przy sobie mam perfumy, cały czas noszę, także żeby pachnieć, także wiesz, no ja nie lubię, słuchaj, i codziennie idę o 9 rano, idę do galerii, No i tak jak ci powiedziałem, biorę mokre ręczniki, zmaczam sobie ten, obmycie, jak to się mówi, jąder, dupki, obmycie nóg, zdejmuję buty, tam sobie usiądę spokojnie w kabinie, nikt tego nie widzi, skarpetki zmieniam, biorę drugie, tamte sobie...
A skąd bierzesz czyste?
Jest, słuchaj, co środę na Kondratowicza, u nas tam na Bródnie, można sobie pobrać ciuchy. A jak mam jakieś pieniążki, to jest taki sklep za 1 złoty. I tam skarpetki, cały zestaw i nie opłaca się wtedy w ogóle prać. Tam 5 par kupuję za 5 złotych. No to wiesz, mam na tydzień, no dosłownie.
To paczka fajek kosztuje 3 razy tyle.
Jak mam... No tak, dosłownie.
Palisz?
Tak, ale tylko że ja kupuję takie kręcone papierosy za 7 złotych.
Gdzie sypiasz?
Na klatce schodowej.
Jak to jest?
Ciężko, kręgosłup boli. Ale jestem przyzwyczajony ze względu wojska i więzienia. Bo w więzieniu się śpi na materacach, które są przeróżnej wysokości, więc się nie przejmuj. Przyzwyczajony jestem, dam sobie radę.
A jak reagują mieszkańcy takich klatek? Czy przepędzają cię?
Jeśli zachowasz czystość, nie robisz wrzasku, krzyków, nie pijesz alkoholu, nie ten... Powiem ci, mam taką na... Nie będę zdradzał ulicy. Mam taką jedną miejscówkę, że jeden pan powiedział, możesz pan spać, abyś pan tylko nie robił tutaj żadnych, wiesz, żadnych, no po prostu no po prostu pieprznika, no jak to się mówi po polsku. I powiem ci, że jeśli jest czysto, jest ten, mogę spać ile będę chciał.
Ale śpisz bezpośrednio na schodach, czy na tym betonie na klatce?
No tak, mam kocyk swój i ten, i spokojnie sobie, wiesz, mogę się przykryć i... Tylko powiem ci, jest to ciężkie, ja się nie mogę przyzwyczaić.
Czy był...
Ostatnio, wiesz, bo to, wiesz, później ten beton doprowadzi do reumatyzmu. No wiesz, ja już mam swoje lata, no nie oszukujmy się, także wiesz, no to może być ciężka sprawa, także, no nie wiem, na razie, nie wiem, na razie będę się starał o ośrodek.
A, chyba żeśmy się zagubili w tych tematach. No właśnie, bo ty znasz mój kanał, tak?
Tak, dosłownie.
I co o tym sądzisz?
No myślę, że bardzo w porządku, bo poruszasz takie życiowe, fajne sprawy, takie naprawdę o życiu, o nie jakichś debilizmach, jak to poruszają inni, no po prostu.
Dzięki. Już wiem, o co ciebie chciałem zapytać, mianowicie z tego, co powiedziałeś, 1,5 roku na ulicy, potem teraz kilka miesięcy, z tego wniosek, że na ulicy przeżyłeś też zimę.
Tak.
Jak to jest zimą?
No
Chyba wtedy nie śpisz na klatce.
nie no, trzeba na klatce spać, bo musi być ciepło, no przecież człowiek, no przecież nie będzie spał na ulicy.
A okej, bo klatka jest ciepła.
Bo w lato, słuchaj, my mamy piękny park na Bródnie i można tam spać normalnie, tam policja się nie czepia, można spać na ławkach.
Mamy jeziorka, można się po prostu w nogi wymoczyć, bo no słuchaj, no niestety, jeśli nogi masz spocone i ten i to podobne, to bierzesz klapki i po prostu sobie nogi moczysz, a ewentualnie w nocy, jak nikt nie widzi, to możesz się nawet i wykąpać, no niestety, no trzeba sobie radzić, no.
Co jesz?
Co jem? Dają mi ludzie żabki, mam dużo znajomych mam, kolegów, znajomych, którzy wiedzą, jaka jest moja sytuacja, dają mi z galerii Renowa, z Żabki, z innych miejsc, dają mi po prostu jedzenie, które kończy się przed terminem. No i tak jak widziałeś, przychodzę na Miodową, czy gdziekolwiek, tam gdzie są jadłodajnie. No trzeba się ratować niestety.
Chodzisz głodny?
Raczej nie wydaje mi się, a poza tym dużo trenuję, jeszcze mimo wszystko.
Na ulicy.
Nie, na ławkach, w parku.
Rozumiem, ale będąc na ulicy trenujesz.
Tak, tak.
Mhm. Czy chodzisz spragniony?
Też mi się nie wydaje, bo mamy wodę oligoceńską, którą można nabrać butelki <laughs> i sobie wziąć. Wiesz, no, powiem ci jedną rzecz. Jeśli człowiek jest zaradny, ale to może to przeszkolenie wojskowe, bo drugi by sobie nie dał rady, bo może by się chciał zachlać, zapić, za ten. Bierzesz butelkę, bierzesz wodę oligoceńską. Słuchaj, ja dzisiaj kurtkę, bo jak spałem, no wiadomo, to jest czarna kurtka. Ona ciągnie, wiesz, jak się położysz na, jak to się mówi, na glebie, no byłem cały biały. To wziąłem sobie dzisiaj, są krany takie przy blokach. Wziąłem dwie butelki, nalałem sobie wody, spłukałem sobie kurtkę, oczyściłem się, zęby umyłem. Widzisz, nawet bezdomny potrafi zęby myć.
I jeszcze się napiłeś.
Jeszcze się napiłem przy okazji, a poza tym sobie spodnie oczyściłem.
Czy w jakikolwiek sposób w tej chwili zdobywasz kasę? Może zacznijmy od alkoholu, bo to też, no nie powiedziałeś tego wprost, ale
Zdobywam kasę w ten sposób, że dorabiam sobie, pomagając innym ludziom. Po prostu, kurczę, no takie fuchy, wiesz, dodatkowe prace, no. Teraz w czwartek, o dzisiaj czwartek, przepraszam, kurczę, miałem iść do jednej pani, ale to jutro pójdę.
dzisiaj jest piątek.
Piątek, przepraszam, jutro ten, ale to przeproszę tę panią. Na przykład u nas robią teraz balkony, a jestem w ogóle z zawodu jestem ślusarz mechanik, z drugiego zawodu technik odlewnik metali kolorowych i szlachetnych, później polibuda, ale to już inna sprawa.
Już nie pytam o twoje wykształcenie wojskowe, bo się boję.
A to nie, to jest tylko porucznik tam. Słuchaj i chodzi o to, że chciała, żeby uchwyty, bo przecież jak balkony robią, to chciała uchwyty pod skrzynki. No i No teraz trzeba będzie jechać, zimnogięty zrobić i zrobić jej uchwytę. No także, no takie fuchy, no wiesz, to tu 30 zł, tam 50 zł, no jakoś sobie radzę, no.
Czyli na kasę też masz sposób. Z tego, co mówisz, to ta kasa to troszeczkę jak ty...
Ale nie zbieram puszek, na pewno nie zbieram puszek. Poza tym wystawiają, powiem ci, mam takie miejsce, bo trzeba być zaradnym, bo ja dużo w nocy chodzę. Trzeba być zaradnym. Wystawiają, szczególnie Chińczycy, wystawiają telewizory, jakieś takie rzeczy. Ja to umiem naprawić, bo jestem takim samorodnym informatykiem. Jeśli ktoś mnie zna w ogóle, który obejrzy ten program, to dobrze wie, że jestem samorodny. Zacząłem od ZX Spectrum, później 1200 Amiga, no później na PC-ta musiałem się przerzucić, bo wiadomo, bo to Microsoft i te sprawy. Rozumiesz, jestem informatykiem takim samorodnym i bardzo się znam na informatyce i reperuję komputery ludziom.
Dokończę wcześniejszą myśl, mianowicie tak mówisz o tych pieniądzach, że takie łatwo jest zdobyć, że się wydaje.
Nie, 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 to nie jest łatwo.
Mogę dokończyć myśl. W każdym razie o tych pieniądzach mówisz, takie odniosłem wrażenie, że te pieniądze to jak tak te liście, które w koło rosną, że można zerwać i sobie zjeść. Tak samo i ty.
Nie, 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 nie. Pieniądze jest, słuchaj, każdy, ja myślę, że każdy twierdzi, że pieniądze jest ciężko zdobyć, a tym bardziej bezdomnemu, tylko jeśli jesteś zaradny, jeśli masz głowę na karku, jak to się mówi, no to słuchaj, no każdy człowiek w jakiś sposób musi zarobić te pieniążki. Przecież można iść rozładowywać, nie wiem, czy węgiel na kolejach, na żeraniu, czy roznosić, nie wiem, listy, czy cokolwiek, no.
To w takim razie dlaczego nie możesz się odnaleźć? Ciągle mówisz, że się nie możesz odnaleźć, a zorganizowałeś sobie życie bardzo dobrze.
Bo czy ja wiem, czy bardzo dobrze? Nie bardzo dobrze, bo śpię na klatce. Powiem ci, nieraz nie mam co jeść, bo jest ciężko, nieraz jest ciężko i powiem ci, że czy ja sobie zorganizowałem życie? Nie wydaje mi się. Nie. Nie, po prostu, wiesz, może ta depresja po stracie kobiety, po stracie brata, co nie poinformowali mnie w więzieniu, nikt mnie nie poinformował, uwierz mi, nikt mnie nie poinformował. Dlatego może prokurator stwierdził, że trzeba tego człowieka wypuścić, żeby w więzieniu sobie nie zrobił krzywdy. Myślę, że sobie na wolności. Ale może jestem za twardy. Nie zrobiłem sobie krzywdy. I będę szedł cały czas do przodu. No. Będę próbował się podnieść. Nie wiem, czy mi się uda. Jak się spotkamy za pół roku, czy za ileś miesięcy, wtedy stwierdzimy, czy mi się udało. No po prostu chcę się podnieść do góry. No nie wiem, czy mi się uda. Albo się zatracę, albo wpadnę w dół, albo pójdę do góry. Myślę, że pójdę do góry.
No, chciałem ciebie zapytać o możliwości wyjścia z sytuacji, ale no właściwie odpowiedziałeś na to pytanie, że albo dół, albo góra.
No tak, no albo człowiek pójdzie w zapaść. Myślę, że w zapaść nie pójdę, bo już... Słuchaj, jestem z bardzo biednej rodziny. Mnie ojciec zostawił, jak miałem 6 lat. U mnie w domu było bardzo biednie. No uwierz mi, bardzo biednie. Moja siostra starsza ode mnie o 6 lat ciężko zarabiała na to, żeby nas utrzymać czwórkę. Mama cały czas w knajpie siedziała. U nas było bardzo ciężko. Naprawdę, uwierz mi, było bardzo ciężko. I ja jestem wychowany i w biedzie, później miałem dobrobyt, wyjeżdżałem za granicę i ten, także ja znam życie biednych i bogatych. I nikt mi nie powie, że życie jest usłane różami. Po prostu trzeba iść do przodu.
Darek, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.